Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Shakes and Fidget. I nagrywam ten odcinek o dosyć późnej porze, więc mogę trochę przymulać, ale nieważne. W każdym razie zaczynamy nowy dzień, tak jakby wbijam tak jakby pierwszy raz, bo nic nie robiłem w, yy, tak jakby w tym dniu po prostu. I, i zauważyłem, że mamy po, po pierwsze yy, jakiś złoty tydzień chyba, nie? On to teraz mówi. No, no, no. Golden Week, nie? To jest tak, bo dzisiaj jest sobota. Nie wiem, czy to nie jest co tydzień czasami taki tydzień. W sensie, yy, ten weekend. Jeżeli ktoś wie, to może napisać. Jakie mamy tam ciekawe... Yy, o, trzysta sześćdziesiąt jeden. Akurat mi teraz hajs potrzebny jest. Mam trochę właśnie tych klepsy, to mogę sobie wywalić, bo hajs mi jest potrzebny na rozbudowę twierdzy. O kurde, ale dorąbane. Tu jeszcze mamy expa. No może sobie zużyję całe teraz. Mhm. Ostatnimi czasy właśnie mi zaczęło brakować złota.
Pomóc w czymś?
To dobrze, że mi przychodzi z pomocą coś takiego. Chyba że zrobiłbym tak, że odpaliłbym teraz... Albo nie, nie, nie. To nie ujdzie. Dobra, to zaraz jeszcze się tym zajmiemy. Arena jest jakaś ciekawa, nie ma. Więc ja sobie popatrzę zaraz na salę rycerską, ale polecimy z góry do dołu. Tak po kolei tutaj, żeby yy, się nie gubić. Yy, mamy jakieś fajne rzeczy. Celuję w siłę, w wytrzymałość i szczęście. Tutaj mamy yy, słabiak, słabiak, no i słabiak. No nie ma nic ostatnio ciekawego. Tu mamy zręczność, zręczności mi nie trzeba. To jest szczęście, ale siła jest ważniejsza. Tu mamy szczęście, właśnie tak szczęście bym sobie kupił. Eee, słabe, słabe, słabe i słabe. Jeszcze to, jak niektóre kosztują dziesięć grzybów, to jest w ogóle bekowe. To jest zbyt yy, słabe, słaba inwestycja jak dla mnie. A może coś... Nie, pierwsza twierdza ogarnę. Pierwsza twierdza. Tak wygląda właśnie twierdza. Po małych upgrade'ach, można tak powiedzieć. Mam w ogóle mega dużo drewna, o wiele więcej niż drewna i kamienia, o wiele więcej niż, jak widzicie, mam max. Tak jakoś szło od kręcenia kołem, od, od właśnie tego, ale głównie od, od właśnie ataków, nie? Na kogoś. Ale zacznijmy, co się zmieniło. Najwięcej kuźnia chyba się zmieniła i twierdza. Twierdza jest na poziomie ósmym, wiadomo, ulepszyłem ją jak, na, jak najbardziej mogłem, żeby jak najwięcej drewna i kamienia y, weszło, no bo jeszcze robiły się tutaj, a jak był max, to się niby wchodzi z tych ataków jeszcze, ale przez to, że jest to ponad max, to nie mogę sobie wziąć tych, nie? Nie mogę sobie odebrać.
No i generalnie twierdzę mi trzeba na wyższy level bić, dlatego teraz sobie już ulepszę. Ale pierwsze sprawdzę tą salę rycerską, o co z nią chodzi. Poprawa jakość wydobywanych przez wszystkich członków gildii. Hmm, czy ja bym chciał? Może wystarczy na razie, zobaczymy później, jak się to zmieni. W ogóle wszystko mam już wybudowane, co się bada. Wiem, że są jeszcze jakieś podziemia. Aktualnie nie wiem, jak one wyglądają. I nie wiem, co się z nimi robi, ale na razie wiem tylko, że jest twierdza. To podziemia pewnie prędzej czy później się tam jakoś yy, gdzieś pojawią. Fortyfikację mam na najniższym levelu chyba, bo tylko drugim. I skarbiec. Skarbiec w ogóle nie ulepszyłem, bo mi jakoś nie potrzeba tego miejsca w plecaku. Zawsze jeżeli coś mam, to sprzedaję. Nie mam czegoś takiego, że na przykład potki będą mi zajmować dużo miejsca czy coś. Tu mam kuźnię na w ogóle ósmym levelu, yy, na szóstym levelu. Yy, głównie dlatego, że tu można wszystkich yy, żołnierzy, magów i łuczników ulepszać, nie? I przez to, że wolę mieć więcej ulepszeń jakby niż ulepszać każda po kolei, żeby mieć tylko tam jednego czy tam dwóch więcej, nie? Oczywiście to się opłaca ulepszyć, bo na przykład to sobie za-, zaraz pewnie ulepszę po twierdzy, bo, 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 bo już się przyda więcej żołnierzy, ale to nie zmienia faktu, że wolę jednak, żeby jednostki były mocniejsze niż były, było ich więcej. Gildia łuczników, kwatery i wieża magów. Wieża magów jest na drugim, one są na trzecim. Kwatery robotników, znaczy kwatery gildia jest łuczników na trzecim jeszcze. Kwatery robotników są na piątym, kuzia na szóstym, yy, chata i kamieniołom są tylko na trzecim, nie ma więcej po co ulepszać. Kopalnia klejnotów jest na trzecim, bo i tak nie ulepszę, znaczy nie szukałem tych klejnotów wcześniej. I akademia jest na czwartym, bo ładowałem w nią najwięcej w sumie, bo tak na, yy, na moje rozumowanie na chwilę obecną jedyne co mogę tak jakby wyciągnąć jako z takiej minigierki to yy, z tej twierdzy, traktując jako taką minigierkę w, właśnie w grze samej sobie, mogę tylko wyciągnąć z niej expo dzięki tej akademii. Nie mogę z niej zarobić siana, nie mogę z niej za, nie wiem, nic grzybów czy coś. Mogę jedynie dostać expa i jeszcze klejnoty, ale klejnoty nie są aż tak istotne jak sam exp, więc pomyślałem, że w to naj-, najlepiej zainwestować jak najbardziej. No ale trzeba też inne, wiadomo, porobić. Znaczy mamy jeszcze niby w skarbcu te, no, większe, więcej miejsca w plecakach, ale to są trzy rzeczy, które mogę wydobyć z nich tak naprawdę, a drewno i kamień oprócz budowania tutaj to mi się nie przydadzą w ogóle. sto osiemdziesiąt grzybów, żeby to zakończyć, a bo to jest jeden dzień i sześć godzin. O, to trochę sobie poczekamy w takim wypadku. No ale trudno, jeszcze bym sobie klejnot poszukał. czterysta pięćdziesiąt. Najlepsze jest to, że im bardziej ją będę y, ulepszał, tą kopalnię, to więcej będzie to kosztować. Y, ten, ule, znaczy szukanie klejnotu. Ale tak mi się wydaje, że możliwe, że to tak ma działać. Po prostu. Nie wiem, czy to nie działa tak, że później już się ładuje w te klejnoty, że ma się ich mało. Bo widziałem choćby, że yy, jak inni yy, jakby gracze robili z tymi klejnotami, bawili się, to wyciągali u kowala je z tych itemów i wsadzali do tych nowszych, żeby sobie je założyć, czyli tak jakby item wymieniali, ale klejnot zostawał ten sam, co był. Dobra, skoro już twierdzę mamy ogarniętą, to może sobie pójdę zakręcić raz, a może nie raz. A teraz mi złoto aktualnie nie jest w ogóle potrzebne, jeszcze raz sobie zakręcę. No bo jest ten Gold Week, a on naprawdę dużo daje. Nie drewno. No akurat teraz więcej dostałem, ale tam mniejsza o to. Pierwsze bym sobie... W ogóle dawno mega nie dodawałem yy, tych, tych, tych statystyk. Dodałbym sobie trochę w szczęście. Dodałbym sobie trochę w to. No i trochę jeszcze w to. Tutaj mam na szczęście, ale tutaj mam... Aha, niby tak. Tu mam na siłę, tu mam na siłę. Na wytrzymałość i na siłę. Więc to mi na razie nie jest potrzebne. Jeżeli będę nowy item miał, no to wtedy tak, ale te, te itemy mi siedzą mega długo. To są cztery itemy. Nie wiem, czy epickie się nazywa, czy w jaki sposób, ale po prostu to są te itemy, które mają pod sobą właśnie jakąś tam yy, wiadomość, można tak powiedzieć. Czy jakiś tam tekst pod sobą, ten na niebiesko. A reszta to są zwykłe, więc pewnie się szybko zmienią. Dobra, no to jak już wrzuciliśmy wszystkie te, to może bym sobie zrobił jednak to. Ostatecznie tak długo dałem, że pewnie to te trzy minuty by minęły. <laughs> Jestem pewien. Ale kupiłem akurat za dwieście monet te, te klepsydry, więc one mi się jak najbardziej przydadzą też. O kurde, sześćset. Wow. No to chyba jest najwięcej. Najwięcej ile dostałem. Yy, to zostawię jeszcze na chwilę. Na chwilę jeszcze zostawię. Zostały mi trzy klepsydry, więc idealnie mniej więcej, żeby to skończyć. Ale raczej jeszcze wypiję za... No i jeszcze parę pewnie wypiję tych y, trunków, no bo mam trochę grzybów, więc nie ma, nie ma sensu y, ich trzymać w takiej okazji jak jest teraz, gdzie można naprawdę dużo siana zarobić. Jak najbardziej mogę dziesięć grzybków przeznaczyć, żeby y, się wzbogacić. pięć mi zostanie, jeszcze później się może pobawię z tym sposobem na te szczęśliwe monety, monety y, i bym sobie więcej pewnie tych grzybów ogarnął, bo na chwilę obecną nie wydaję ich aż tak za dużo. Dobra, no to wbijamy pierwsze do sali chwały. Mam jedenaście tysięcy, jedenaście tysięcy, jedenastotysięczne miejsce, chyba tak się to wymawia. Ale mniejsza o to, może jakieś trzynaście tysięcy miejsce i, i tutaj mamy jakiegoś ziomka i się porównamy i ja go bym zaatakował. Czemu takie są mocne levely tu?
Może czternaście jednak zejdziemy, tu, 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 tu zobaczymy takiego. Nie, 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 tego ja akurat nie chcę. Tu się porównamy. No, rozwalony na łatwości raczej będzie. Co ja tak mało biję? Zawsze przeważnie biłem po pięć tysięcy gdzieś. No, siły mam dużo. Może mi się wydaje. Aha, możliwe, że ziomek ma te y, pancerz dosyć mocny, ale nie wiem. Wydaje mi się, że nie powinien. Chociaż całkiem możliwe, bo, bo to zwiększa, zmniejsza obrażenia. A biłem chyba się z magami, to biłem im po sześć tysięcy, więc no nie ma dużo. Gdzie, gdzie? Aha, plus czterdzieści procent. Co? Serio to jest? A rzeczywiście. Aha, to dlatego mu biłem mniej, bo paladyn ma magiczną tarczę, nawet nie wiedziałem o tym. Ale nieważne. To i tak nic nie zmienia za bardzo. To fajnie by było ubić tą tarantulę już, bo już trochę z nią się pobawiłem. Ale ona ma mega dużo zręczności, a w zręczności jest najbardziej irytujące to właśnie, że cały czas ziomek unika. Bije się dużo przeważnie. No ale to tylko zależy od tego, czy uniknie. On pewnie ma z osiemdziesiąt procent na unik. No bez jaj. Jeszcze raz. Ostatnio jak się biłem, zostało jej osiemset H P. Jestem pewien, że rozwaliłbym ją od razu. Tylko dlatego, że jest frajerem i ma tylko pod zręczność leci, no to dlatego przeżywam. Jestem pewien, że jak on nie leci pod zręczność, rozwaliłbym go na spokojnie. A najbardziej wkurzające są właśnie te postacie pod zręczność, bo nie dość, że to coś tam bije, to, to jeszcze sobie unika, jak chce. Mm, I jeszcze mamy tutaj coś do roboty. Może sobie od razu wypiję.
Mamy ważną robotę.
To czy to? No to jest lepsze. W sumie dziwne. Bo tutaj mamy niby po siedem, tyle samo bierze, wiadomo. Ale tutaj mamy tysiąc siedemset. A tutaj mamy dwa tysiące czterysta i tutaj mamy mniej, a tutaj mamy więcej. No ale dlatego warto patrzeć na wszystko, bo... O, tak samo jak tu. A nie, tu akurat jest więcej yy, expa. To nieważne, ale ja bardziej celuję w siano tym razem. Mm, co tu ciekawego jest? dziesięć minut, dziesięć minut wziąłbym. To jest ewidentnie bardziej warte, więcej. Wziąłem jeszcze jedną klepsydrę, więc myślę, że ja mogę ją wykorzystać jak najbardziej. O, to jest coś ciekawego, widzę.
Hmm, czy ja jestem gotowy poświęcić zręczność, wytrzymałość i szczęście dwadzieścia po dwadzieścia trzy, żeby... Nie no, nie opłaca mi się to. Pancerz chyba nie jest aż tak istotny, żeby sobie odejmować tamte i na pewno nie zrekompensuje mi, nie jest, nie jest tyle samo warty. Jeden punkt pancerza i gdzie, kiedy... Nie, inaczej. Jeden punkt pancerza nie jest tyle samo warty, co jeden punkt wytrzymałości dla mnie. Na pewno tak nie jest, więc... No nie wezmę tego raczej. Hmm, czy to, czy to? No to wezmę. Tutaj mam jeszcze item. I sobie go sprzedam. Mam trzy tysiące siana, jeszcze tyle nie miałem, że wcześniej. No nie wiem, nie wiem. Yy, gdzie to jest? Już nie mam ruchomych, klepsydry ruchomych piasków, tak? No okej, no trudno. Yy, co do wszystkiego, to tutaj odnawiają się.
Przysłano mi nowego giermka.
Ja bym wziął jednak to tym razem. Teraz trochę bardziej bym poszedł w expa. Yy, no i co do wszystkiego, to arena zrobiona. Stajnia jeszcze mam na tydzień wierzchowca. Laseria mało mega zrobiłem. A nie, rzeczy mam dużo. Aha, bo rzeczy miałem dużo, no, no, no. A te muszę się pobawić z tymi osiągnięciami teraz też, tylko że teraz za bardzo nie mam takiego y, czasu, ani takiej ochoty większej, żeby siadać przy tym. No po prostu wbijam, robię to, co mogę i, i, i wychodzę, nie odpalam sobie questa i tak leci. Ale myślę, że jak najbardziej znajdę czas niedługo, żeby to zrobić. Może trochę bym dodał jednak. To bym sobie pododawał. Lecimy do stu tysięcy, dobra, jest sto tysięcy. Tutaj jeszcze podlecimy trochę, dobra. Myślę, że spokojnie jeszcze sobie, skoro to jest Golden Week, więc yy, dzisiaj w sobotę i jeszcze jutro w niedzielę, także na spokojnie raczej sobie jeszcze pozarabiam tego siana, więc teraz akurat mam taki dobry moment, yy, żeby móc sobie poupgrade'ować yy, te, te, te statystyki swoje, bo przeważnie właśnie nie mam siana na te statystyki ze względu na to, że trzeba mi na to, żeby ulepszać cokolwiek tutaj w tej twierdzy, bo cały czas praktycznie idzie coś ulepszyć, a na wszystko trzeba złota i to dość sporo. Przynajmniej na te tańsze trzeba tam, nie wiem, sto dwadzieścia, nie? Ale to sto dwadzieścia to tam nie za dużo, ale, ale jeżeli przychodzi co do czego, to na przykład za to czterysta pięćdziesiąt, a to jest z drugiego na trzeci level, nie? To nie jest, nie jest, nie jest jakieś... A tutaj właśnie trzeba dwieście osiemdziesiąt, no to patrzcie na to, nie? czterysta pięćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt. Że najlepsze jest to, że lepiej moim zdaniem właśnie ulepszać tą kuźnię, ulepszać swoje jednostki, bo one tak jakby też, jakby oni to, jak to się mówi, em, bronią, A oni, a, a ten, a fortyfikacje zawsze są w teorii, a łucznicy i magowie też bronią, ale na to więcej wydajemy, a to i tak jest dosyć słabe. Nie wiem, jak to działa w tym, że mamy sześć na sześć łuczników i dwóch na dwóch magów. I nieraz mnie pewnie atakowali, zresztą miałem tą tarczę, co tu się gdzieś wyświetla, że mnie zaatakowano, ale i tak byłem, yy, znaczy miałem sześć na sześć dalej łuczników i yy, bojowych magów. To znaczy, że yy, jakby nie pokonali mnie, czy po prostu te yy, jednostki jakby nie, nie, nie znikają po tym, jak yy, nie wiem, zostaną właśnie pokonane przez tego, co będzie najeżdżał. Jeżeli ktoś wie, to może mi to napisać w komentarzu, naprawdę mnie to ciekawi. No bo tak nie muszę ich robić w ogóle, dorabiać. A żołnierzy jak atakuje, to muszę, właśnie jeszcze muszę zaatakować, sobie zapomniałem o tym. Ci żołnierze naprawdę potężni są, więc ja sobie, o. Ale zmienię przeciwnika, bo nie ma sensu wy-, wywalać wszystkich. I trzeba by mi było troszeczkę ich poupgrade'ować, fajnie by było tak mieć ich z piętnaście, to by było już git. Widzicie, te fortyfikacje są dosyć słabe. No to już jest chyba na trzeci lub czwarty level, czwarty level chyba fortyfikacji. No i przez jednego, yy, mojego, przez jednego mojego, ym, wojownika właśnie są rozwalane na spokojnie. Więc to tyle i sobie już rzucimy szkolenie. Szkolenie też nie jest jakieś drogie. tysiąc drewna, jak mam dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy i trzysta kamienia. Nie jest dużą kwotą, ale jak widzicie, teraz trzeba jednak czekać na wszystko, bo, bo nie ma co za bardzo robić. Także to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli się spodobało, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję na kanale i napisać jakiś fajny komentarz. Widzimy się za parę dni. Do zobaczenia. Cześć!